Dlaczego mnie nie ma? Co się stało się po prostu? Gdzie, gdzie ja mam tu iść? Gdzie mam patrzeć? Czekaj, czekaj, nie, może wejdę do O B S Studio? Zobaczymy, co tutaj nam pokaże <laughs> z tej perspektywy. Na razie czekajcie, jeżeli mnie słyszycie, a tylko ja nie widzę, że mnie słyszycie. To zaraz ja tutaj wrócę, tylko muszę zobaczyć, co tutaj słychać w O B S Studio. A zobaczymy. Bo na razie faktycznie nikt nic nie pisze na czacie. Jakaś reklama się włączyła. A mnie ani... A jestem już! Dobra, już wychodzę z O B S Studio, już się włączyło. Widzicie? Cześć kochani, już widzę, że dwie osoby na czacie. Cześć czas, Krzysiu i cześć e, Fabian. Cześć. Cześć. E, słuchaliście, tak? To jest ta talia, którą wybieraliście. Są trzy opcje. To jest pierwsza talia, druga, trzecia. I pytanie, czy on, ona chce twojego powrotu? Jeżeli wybrałeś tą talię, to teraz się skupiaj na tej osobie, o którą chcesz spytać. Czy ona, on chce twojego powrotu? Czy ona, on, myśl o tej osobie, czy ona, on chce twojego powrotu? No, właśnie, maleńka. Czy ona, on chce twojego powrotu? Skupcie się, kochani, skupcie się. Każdy może swojego byłego pytać. O byłą. Czy ta osoba chce, żebyście wrócili do siebie? Czy ona chce twojego powrotu? Czy ona chce twojego powrotu? Uuu, królowa mieczy. Jeżeli mężczyzna pyta o kobietę, to nie. Zanim ten mężczyzna się nie zmieni, to ta kobieta nie chce. A, czy ta osoba chce twojego powrotu? Czy ta osoba chce twojego powrotu? Yy, widź, zobacz, dwie dwójki. Ona, ta osoba nie zamknęła jakby swojego serca, czy tam życia, e, tak, przed tobą, ale szczerze ci powiem tutaj, królowa mieczy. To znaczy, szczególnie jeżeli jesteś osobą, która pyta o kobietę, czy ta kobieta chce, żebyś ty wrócił, wróciła do niej, To nie. Ale nie jest to kategoryczne nie z wykrzyknikiem, tylko takie, gdybyś zapytał, zapytała jej, to teraz byś usłyszał raczej nie. Tak to brzmi. Raczej nie. Ponieważ ona się zastanawia i to tak na poważnie się zastanawia, czy warto. Tyle już przeżyła ta kobieta złego, że ona się zastanawia, czy warto. Jeśli ty wybrałaś to pierwszą opcję, ty jesteś kobietą, to ty właśnie doskonale wiesz, że nawet gdybyście byli razem, nie byłoby takie łatwe to. To znaczy, że dużo przeżyłaś złego ze strony tej osoby, nie same tylko dobre rzeczy. Z jakiegoś powodu nie jesteście razem. I ja wezmę dla Was tutaj do tego kartę z odpowiedzią anielską. Czy ta osoba chce Twojego powrotu? Wybierz nowy kierunek. Widzisz? Mówiłam. To nic z tego by nie było. Tutaj wychodzi od razu z mieczowej energii, to znaczy ona nie chce. Jeżeli ty jesteś tą kobietą, to raczej ci chyba tylko... Yy, yy, dlatego może pytasz, czy ta osoba chce powrotu, aby zaspokoić swoją ciekawość, albo czasami tęsknisz za tymi chwilami miłymi, ale gdybyście byli razem, prawdopodobnie byłoby to samo, co spowodowało wasze rozstanie. I karty mówią, że ta osoba do ciebie by powiedziała w tym momencie, raczej nie chcę twojego powrotu, ale może ja to przemyślę. Ale wszechświat mówi dla ciebie, wybierz nowy kierunek. To będzie dla ciebie lepsze po prostu. To jest twoja odpowiedź. W talii pierwszej. Cześć Natalcia. Twoja talia. Nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. <laughs> Haha, masz rację. Nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Już ona przepłynęła, ta woda. Dobra. Jeżeli wybrałaś tą talię, zobaczymy, co tutaj wszechświat powie. Teraz też skupiaj się na tej osobie. Myśl o tej osobie. Możesz zamknąć oczy w trakcie tasowania. I się tak bardzo, bardzo mocno skup, żebyś wpłynął na te karty i żeby one właśnie dla ciebie dały odpowiedź. Czy ta osoba chce twojego powrotu? Czy ona w ogóle rozważa? Czy ta osoba chce twojego powrotu? Czy ona chce twojego powrotu? Chciałaby z tobą jeszcze raz być. Czy ona chce, żebyś wrócił, wróciła do niej?
Czy ta osoba chce Twojego powrotu? Obudziła się, tylko ciekawe do czego? Czy dobrego, czy do złego? Czy ta osoba chce Twojego powrotu? O, ta jest bardzo ważna. Niech ona tu będzie. Oczywiście Królowa Mieczy. Tak jak przy tam było. Co mogło być innego? Tu najbardziej mi tu się zaznaczają sytuacje takie, że ktoś z powodu rodziny się rozstał. Tak jakby dwoje ludzi, jeden chciał mieć dzieci, druga osoba nie chciała, lub mają dzieci z innego związku, lub w ogóle przez to, że nie byli rozwiedzeni, a się poznali, tak? Poznali się jako kochankowie lub potencjalni kochankowie. A niektórzy też pytają dosłownie o taką osobę, z którą byli w związku, bo razem mają dzieci. Czy ta osoba chce Twojego powrotu? Zobaczmy, co tutaj Wszechświat powie. A potem jako niespodzianka dołożymy odpowiedź anielską. Czy ona chce Twojego powrotu? Też bardziej powiem Ci szczerze, że raczej nie. Też tak samo by powiedziała. Raczej nie. Tutaj ten sąd ostateczny pokazuje takie obudzenie się, no nie? Ale to jest chłód. Pamiętajcie, że sąd ostateczny przy Królowej Mieczy to jest po prostu chłód. Nic więcej. W sądzie nie ma niczego ekscytującego. To jest tak jak tu miecz. Dziesiątka pentakli, czwórka pentakli najbardziej tutaj się pokazuje dla osób, którzy byli w romansie i nie mogli być razem, ponieważ mieli rodziny i z powodu tego, że ta osoba, którą pytacie, nie mogła zostawić swojej pracy albo rodziny dla ciebie i tego teraz też by nie zrobiła, dlatego to nic by nie zmieniło. Dalej by to było w ukryciu, masz kartę księżyca. E, czy ona by chciała powrotu? Gdyby ta kobieta schowała miecz, gdyby była sympatyczna, uśmiechnięta, ciepła, może. A tak odpowiedź brzmi raczej nie, chyba żebyś wróciła, i szczególnie jeżeli jesteś kobietą, to na, na zasadach tej osoby po pierwsze, a po drugie znowu by było tak samo. Dlatego wezmę tutaj odpowiedź anielską. Czy ta osoba chce twojego powrotu? Czy ona chce twojego powrotu? Mało prawdopodobne. Proszę bardzo. Widzicie? Jak karty tutaj rezonują wszystkie? Mówiłam, mało prawdopodobne, tak jakby mówiła, raczej nie. Chyba że się zmieniłaś, chyba że nie jesteś taka, na przykład by ta osoba powiedziała, nie jesteś taka problematyczna, tak? Yy, nie, nie masz tak wysoko założonej tej poprzeczki, nie oczekujesz tak dużo ode mnie, takie różne historie, to wtedy może, by powiedziała dosłownie może. I ostatnia talia. Zobaczymy tutaj. Cześć Monisia. Jeżeli to jest twoja talia, ta ostatnia, to skup się na tej osobie.
Zobaczymy, czy ta osoba chce twojego powrotu. Czy ona chce twojego powrotu, ta osoba? Czy ta osoba chce twojego powrotu? Skup się na tej osobie. Ta karta. Osoba, o której myślisz, czy ona chce, żebyś ty wrócił, wróciła do niej? Czy ta osoba chciałaby, żebyście się połączyli raz jeszcze? Czy ta osoba chce twojego powrotu? Twojego. O, mamy ją. I tutaj yy, pokazane tak. Tak, ale. <laughs> Właśnie. To nie jest takie tak mocne, tylko tak, ale. To znaczy tak, tutaj się pokazuje jakiś mężczyzna jako ojciec, jako nawet w niektórych przypadkach może jakiś być przyłożony lub y, pracował ten człowiek z tobą, ta człowieczka, e, ale też jako ojciec, mąż czyjś, tak? E, chyba że to był twój własny mąż, że wy oboje tworzyliście rodzinę, mieliście dzieci. I teraz tak, ta, tutaj jest taka dla niektórych relacja trochę toksyczna, tak naprawdę. Dla niektórych też jest y, karmiczna. Macie jeszcze coś do przerobienia, czego nie przerobiliście, dlatego nie możecie oboje o sobie zapomnieć. E, ta osoba chciałaby twojego powrotu, ale między wami coś musiało się zadzieć, ponieważ jest dwójka mieczy, to znaczy ona albo ona by czekała na twoją decyzję, sama nic nie zrobi, ponieważ ona nie może się zdecydować, chyba że ty postawiłeś, postawiłaś dla tej osoby jakieś warunki i ona nie potrafi dać tej odpowiedzi, tak? Jako powrotu to chciałaby, jest otwarta na to. Rycerz kielichów bardziej tu pokazuje coś takiego romantycznego, swobodnego niż, szczególnie jakbyśmy tego diabła tutaj wstawili, to bardziej jako romans niż jako związek, tak? No chyba że ktoś jest dosłownie tutaj zajęty. Ale ja zobaczę kartę odpowiedzi anielskiej. Czy ta osoba chce twojego powrotu? Czy ta osoba chce twojego powrotu? Czy ta osoba chce twojego powrotu? Wypatruj znaku. No i tak jak dajemy szansę, to widzicie od razu i karta. W pierwszej nie, w drugiej nie, a w drugiej raczej nie, a w trzeciej, tak jak dostrzegamy, że tak, jakby, i to karta też mówi, wypatruj znaku, to osoba może do ciebie napisać, może coś się tutaj zadziać, tak? To znaczy w najbliższym czasie, powiedzmy tam, nawet do tych kilku miesięcy, zwracaj uwagę, co się będzie między wami działo. Bo tutaj możecie na nowo e, odzyskać kontakt albo wrócić nawet do siebie, jeżeli bierzecie taką opcję pod uwagę, tak? Powrotu do siebie, to jak najbardziej możliwe to jest. Ale bardziej się pokazuje dla przyjemności ciała, tak? Niż, yy, niż innych <laughs> przyjemności. Dlatego yy, gratuluję dla tych, którzy, yy, którzy podjęli taką decyzję, że chcieliby wrócić do kogoś, kto jest już ich byłym ex. Dlatego może ta jedynka, dwójka to, że mówi, że raczej nie, to może dla Was yy, wybawienie nawet. Pomyślcie sobie. Bo jeżeli raz się nie udało, to prawdopodobnie drugi raz też by się nie udało z tego samego powodu, jak nie, to innego. Także trzymajcie się, moi kochani. Nie będę robiła tutaj czasówki, bo to było tak krótkie, że nie ma sensu. Widzimy się, aniołki, jutro z horoskopem tygodniowym. Śpijcie dobrze i pa, pa! Dziękuję za lajki, za komentarze i dla tych,